Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów, a jeszcze bardziej po godzinach bywam domorosłym triatlonistą. I ostatnio właśnie wystartowałem w Bełchatowie na triatlonie. To już moje co najmniej trzecie zawody w Energy Triathlon, w serii Energy Triathlon właśnie w Bełchatowie. Różnie bywało w poprzednich latach, zdarzało mi się strzelić rowerową rundę więcej na przykład. Warto sprawdzać przebieg trasy. Zresztą od tamtej przygody staram się chociaż trochę spojrzeć na racebooka. A wracając do tegorocznego triatlonu w Bełchatowie. Niezmiennie w tym mieście jest fantastycznie. W tym roku może tylko dziury w jezdni trochę większe i rzeczywiście trzeba było się pilnować, jak się jedzie. Jeden zresztą z prosów gdzieś tam coś przesadził z prędkością, czy pozwolił sobie na chwilę nieuwagi i skończyło się to paskudną wywrotką. Ale poza tym incydentem wydaje mi się, że wszyscy ukończyli zawody bez problemu. Zresztą uczestników nie było zbyt wielu, bo jednocześnie odbywały się w Polsce w ten weekend 4 triatlony, także w Bełchatowie mieliśmy niespełna 200 startujących. Na ćwiartce, którą ja wybrałem, startowało 55 osób i tu muszę się pochwalić, bo miałem ostatni czas biegania na całym dystansie. No dobra, przedostatni, bo za mną był jeszcze jakiś gość, który miał czas chyba z 5 minut gorszy ode mnie. Ja miałem godzinę 6, on miał chyba godzinę 11, ale myślę, że on szedł tyłem i to dlatego miał taki czas. Pływanie oczywiście żabką 21,5 minuty, a to sporo. Myślę, że jednak w piance również żabką pływa się szybciej. Muszę to dogłębnie zbadać przy najbliższej okazji. Jak już mówiłem, w tym roku dziury na drodze były większe niż zazwyczaj, ale z drugiej strony dla wszystkich były takie same, więc na wyniku rywalizacji specjalnie to nie ciąży. Szczególnie, że ja jak większość triatlonistów rywalizuję w zasadzie tylko ze sobą, a tak precyzyjnie to tylko na rowerze, bo pływam żabką, co specjalnie się nie zmienia i oczywiście tego nie trenuję. Biegania również nie trenuję, chociaż nietrenowane bieganie z wiekiem chyba idzie mi coraz gorzej. I tu mam rozwiązanie, chyba zacznę częściej startować, żeby to bieganie trenowało się metodą startową po prostu. Po każdym starcie myślę, czy by tego biegania nie zacząć trenować, ale potem po jednym, dwóch dniach mi przechodzi. Co do samej imprezy, naprawdę lubię Bełchatów. Pływanie w zbiorniku Słok koło elektrowni ma niepowtarzalny klimat, szczególnie jak wieczorem można patrzeć na parę unoszącą się z tych kominów chłodzących, oświetlonych dodatkowo czerwonymi światłami ostrzegawczymi. W tym roku woda była tak ciepła, że z przyjemnością zrezygnowałem z wciskania się w piankę. Tu mam pewne podejrzenie, spostrzeżenie, że ta pianka z wiekiem chyba się kurczy, bo jest coraz ciaśniejsza, albo po prostu ja w pandemii utyłem. Tym razem trafiła się jedna kąpiel ekstra, w dodatku na waleta, bo w nocy postanowiłem się wykąpać. Im jestem starszy, tym jestem bardziej leniwy i w tym roku zastosowałem rozwiązanie na totalnego lenia, a mianowicie nocleg przy strefie zmian. Nawet miałem wyposażenie dodatkowe, a oprócz namiotu i karimaty, i śpiworów i tak dalej, miałem też hamak, bo miałem plan po zarwanej nocy przespać się przed robotą gdzieś tam między drzewami, sobie rozpiąć hamak i się kimnąć. Oczywiście dzień się rozjechał i spanie w dzień się nie udało, ale ponieważ zaczęło padać wieczorem, to wstawiłem do busa stojak, na którym normalnie wieszamy rowery, taki długi, pod nim podwiesiłem hamak i okazało się, że rewelacyjnie można się wyspać. Co więcej, powiem Wam, że spodziewałem się, że się totalnie w tym hamaku nie wyśpię, a okazało się, że wyspałem się całkiem nieźle i w dodatku puściły zupełnie naprężenia w plecach. Nie wiem, jak to działa, bo wydawałoby się, że w takim worku to się plecy wcale nie rozluźnią, ale o dziwo się rozluźniły. Także tu pro tip, jeżeli macie busa, wieszak do wieszania rowerów i hamak, to można to wszystko razem połączyć w eleganckie miejsce noclegowe. Ponieważ startujących, jak mówiłem, było niespełna 200 osób, także robota na luzie do ogarnięcia. Chociaż w sumie było jej niemało, bo co dziesiąty rower, jak tak sobie liczyłem, wymagał interwencji. Z ciekawszych historii serwisowych pierwsze miejsce, trochę smutne, a trochę straszne, zajmuje historia zniszczonego dysku Zipa. Jeden z naszych klientów i kolegów kupił ostatnio takie koła i po starcie w Bydgoszczy spakował je do samochodu, zawiózł do domu i potem zabrał ze sobą do Bełchatowa. Wypakowawszy to w Bełchatowie, jak chcieliśmy założyć dysk do roweru, to się okazało, że jest uszkodzony, a po włożeniu w ramę tak mocno bije, że się praktycznie nie mieści. Szczęśliwie było to 10 minut przed zamknięciem Airbike Wilanów, więc parę szybkich telefonów i zapasowe koło wyruszyło ze sklepu do Bełchatowa. Tutaj duże podziękowania dla Michała z Bike Service App, który zawsze staje na wysokości zadania. Parę minut po 20 zapasowe koło były już w strefie zmian i tu ukłon w stronę organizatorów, którzy drakońsko nie trzymali się regulaminu i pozwolili na odstępstwo polegające na wstawienie roweru już po czasie. Oczywiście można byłoby go też wstawić rano, ale zawsze to wygodniej i miło, kiedy organizator pomyśli, postawi się trochę po stronie zawodnika i pójdzie na rękę. Reszta historii serwisowych to już standard. A to komuś pożyczyłem swoje koło, jak wystartował dystans 1/2, bo podbiegł jakiś gość z flakiem z przodu, także dałem koło z mojej szosówki, która była właśnie wzięta na taką okoliczność jako magazyn części zamiennych. A to 10 minut przed startem mojego dystansu jeszcze wymieniłem jakąś dętkę w innym rowerze, który potem startował na 1/8. Tu zresztą cały śmieszny filmik możecie obejrzeć na moim Instagramie. W sumie wyszło całkiem śmiesznie. Ot zwykłe, proste, chamskie życie mechanika rowerowego. Woda była tak ciepła, że śmiało można było pływać bez pianki. Uwielbiam to, chociaż trochę zmartwił mnie wynik czasowy tego pływania bez pianki. Ubierania w piankę nienawidzę chyba na równi z bieganiem, a zdejmowania pianki nienawidzę tylko trochę mniej. Także bardzo się ucieszyłem, że komfortowo można bez tej pianki popłynąć. Teraz w zasadzie muszę się zastanowić, czy bardziej zależy mi na tej minucie oszczędności, czy na tym komforcie pływania bez pianki. W sumie jak policzę, że ją potem trzeba jeszcze ściągnąć w strefie zmian, to myślę, że raczej będę próbował dalej szlifować pływanie żabką bez pianki. W ogóle może te pianki powinny mieć po prostu suwak po całej długości od nadgarstka przez cały bok aż do kostki, żeby to można było w jakiś ludzki, komfortowy sposób założyć i zdjąć. Strefa zmian T1 jest przy samym zbiorniku Słok. Na leśnej polanie, w fajnym takim zacisznym miejscu, tak jak lubię. W tym roku zwinęli nam niestety trochę asfaltu, także wybieg ze strefy zmian T1 do asfaltu był troszeczkę dłuższy. Wyłożony elegancko dywanem, pod którym to co prawda trochę kryło się szyszek i kamieni, ale spokojnie dało się to przebiec. W zasadzie to zastanawiałem się, czy te 300 metrów wybiegu nie powinno nam się odliczać od biegania na końcu. Warto o tym pomyśleć. Na belce wsiadanie oczywiście w biegu. Nakręciłem Wam kiedyś film, żeby pokazać, o ile to jest szybsze, ale go jeszcze nie zmontowałem. Tym niemniej jest to szybsze i odkąd w Gdyni przeprowadziłem najpierw mentalny trening wizualizacyjny, jak się to odbędzie, a potem udało mi się to wykonać, to od tamtej pory wskakuję tak na rower cały czas i tu kolejny raz się udało. I oczywiście kolejny raz była jazda z gumkami, bo jedna nie chciała się zerwać i musiałem ją tam odrywać ręką, a druga jakoś tak się zerwała, że do końca wyścigu widziałem, jak dynda mi na zacisku tylnego koła i mnie wkurza. Powiem Wam, że jakiś cwany patent na gumki, na jakieś takie łatwo zrywalne, znikające gumki na pewno jest wart rozważenia. Co więcej, postanowiłem sobie zapiąć but tak elegancko, żeby przedni rzep tak równiutko zapiąć w kształt tego rzepa od spodu. I tu drugi protip, nie dopinajcie sobie butów przed startem, żeby było ładnie, bo ze zdziwieniem odkryłem, że noga do buta wchodzi mi tylko do połowy, bo ten malutki rzepik z przodu spowodował dokładnie tyle, że noga się nie wsuwała i tak musiałem w czasie jazdy odpinać te rzepy, wkładać tam nogę, zapinać i tak dalej.
Ale tu muszę przyznać, że buty Mavica, w których jeżdżę, są naprawdę super. Mają wkładkę wewnętrzną wpiętą na rzep do podeszwy i wybaczają wszystko, co wymyślimy. Noga wchodzi bardzo łatwo, ładnie się zapinają, dobrze trzymają, jeździ mi się w nich fantastycznie. Pozostało przetrwać drogę dojazdową do trasy i lawirując między wielkimi dziurami, gdzie można by spokojnie schować cegłę. Nawet zastanawiałem się, czy gdyby to zasypać piachem i ubić, to by nie było lepiej, ale nie wiem, czy wtedy nie utykałyby nam koła. No tak to przynajmniej wszyscy to musieli omijać. Także po pokonaniu tego pola minowego z dziur dotarliśmy do głównej trasy, gdzie do zrobienia były na dystansie ćwierć Ironmana dwie pętle. Nauczony doświadczeniem z lat ubiegłych pilnowałem dystansu, zresztą tym razem nie zalał mi się zegarek, więc i na Polarze, i na łachu, które miałem przy rowerze, mierzyłem sobie elegancko czas i wiedziałem, w którym jestem miejscu trasy i kiedy będę zjeżdżał już do mety. Na odcinek rowerowy założenia były dwa takie na dzień startu: utrzymać średnią 38 i pokonać kumpla Łukasza. Oczywiście pozostawały zawsze aktualne dwa podstawowe założenia. Pierwsze to cisnąć na maksa, a drugie odpowiadające na pytanie, co będziemy robić dzisiejszej nocy. Oczywiście, jak zawsze, będziemy celować w 40 km na godzinę pinki. Także w sumie założeń było 4. Udało się zrealizować dwa. Jedno z tej krótkiej listy i drugie z tej listy, jak zawsze. Konkretnie pokonałem Łukasza i cisnąłem na maksa. Ale nie udało się ani utrzymać 40 na godzinę, ani 38. Chociaż takie wielkie 38, w zasadzie nomen omen do 38 kilometra widziałem przed sobą, widziałem tą cyfrę. Udawało się pod wiatr mało stracić, z wiatrem dużo nadrobić i zjeżdżając z rundy miałem jeszcze średnią w okolicach 38,3, 38,1. Ale niestety na dojeździe do T2 te ostatnie parę kilometrów było pod taki wiatr, jakoś tak delikatnie pod górę, też trochę po nierównym, że średnia zaczęła spadać dramatycznie. Aktualna prędkość zaczęła się pokazywać 35, 33, z któregoś z zakrętu wyszedłem 26 na godzinę i tylko patrzyłem, jak średnia spada, spada, spada i jest 38,1, 38, 27,9, a potem to już zacząłem patrzeć na drogę i cisnąć na maksa, żeby po prostu jak najszybciej do tej strefy zmian dojechać. I tu kolejny protip, warto sprawdzić, jak jest taka kosmetyczna zmiana, jak właśnie tutaj była w Bełchatowie, że strefa zmian przesunęła się dosłownie o 50 metrów, ale belka T2 wypadła gdzie indziej. I ja dojeżdżając do strefy zmian odkryłem nagle przed przednim kołem belkę, na której sędzia machnął flagą, że mam wysiadać. I w tym momencie pojawiło się pytanie, Czy zachowujemy się jak ultra pros i wysuwamy nogę z butów, czy po trzepacku wypinamy buty z pedałów. Ponieważ rower już od jakiegoś czasu stał, to drogą dedukcji pewnych kompromisów prawą nogę wyjąłem z buta, a lewy but <laughs> wypiąłem z pedałów. Kibice mieli niezły ubaw, bo musiałem jeszcze tego buta ściągnąć i z nim w ręku pobiec do strefy zmian T2. Za to udało mi się tym razem pamiętać, że kask mogę odpiąć dopiero po odwieszeniu roweru. No i w zasadzie tutaj dla mnie triatlon się skończył, bo zostało tylko to nieszczęsne bieganie. Na szczęście w Bełchatowie są bardzo fajni kibice i całkiem spoko trasa biegowa. Jest prosta, jak mordę strzelił w jedną stronę i z powrotem. Runda ma 5 km, robimy dwie i z głowy. Kibice w tym czasie dodają otuchy, wynoszą wodę, dają lód. Tu wielkie podziękowania za lód, którym zostałem poczęstowany, bo naprawdę było gorąco i ten lód położony na kark bardzo pomagał. W ogóle na tym bieganiu czułem się jak taka maskotka drużyny na meczu. Kojarzycie? Taki ziomek ubrany w futerko z wielką głową, który wszystkich rozbawia, wszyscy się do niego uśmiechają albo śmieją z niego. Ze mną na bieganiu jest dokładnie tak samo. Zawodnikom to się nie dziwię. Na rowerze klasycznie nikt mnie nie minął, także potem na bieganiu ci, których ja mijałem, mogli z satysfakcją patrzeć, jak się męczę i mnie wyprzedzić. Kiedy ja próbuję biec, to od razu po sylwetce widać, że to podrygujące przy prawej krawędzi jezdni słoniątko nie podejmie walki i będzie mnie można łatwo wyprzedzić. Bywa też, że co któryś z zawodników radośnie wykrzykuje podziękowania na etapie biegowym, bo wcześniej nie ma okazji, a za poczynione przed samym startem poprawki przy rowerach, czy właśnie w ostatniej chwili wymienione dętki. W ogóle zarówno zawodnicy, osoby towarzyszące, jak i kibice w triatlonie są wyjątkowo sympatyczni. To jeden z głównych aspektów, dla których bardzo lubię ten sport. Także po 10 kilometrach nierównej walki, głównie z samym sobą, został mi tylko krótki finisz i meta. Oczywiście okazało się, że gość, którego przez całą drugą pętlę dopingowałem, żeby nie maszerował, tylko nawet wolno, ale cały czas biegł, będzie wbiegał na metę ze mną. Nie zauważyłem, że jest nie z mojego dystansu, tylko z 1/8 i ostatnie 50 metrów finiszu poszło w trupa. Niby miałem do niego dużą stratę ze 30 metrów, ale kolarska dusza nie przyjmuje wymówek. Bez specjalnych kalkulacji przycisnąłem w trupa. Full gas. W zasadzie najprecyzyjniej byłoby powiedzieć, że zacisnąłem powieki, wcisnąłem gaz w podłogę i czekałem, co będzie. Gość chyba w poprzednim życiu nie był kolarzem. Minimalnie zwolnił ze 3 metry przed metą i to wystarczyło, żebym go minął na samej kresce. Kojarzycie na pewno takie sceny z finiszy kolarskich. Oto taki finisz zupełnie o nic, ale dający dużo radości zarówno finiszującym zawodnikom, jak i czekającym na mecie kibicom. Po wypełnieniu przykrego biegowego obowiązku zostały już tylko same miłe rzeczy. Zimne piwko w strefie zmian przyniesione przez znajomych, jedzenie w strefie zawodnika, tu warto pilnować, żeby się nie przeżreć arbuzami, poklepywanie po plecach, wspólne foty. Wiadomo, że po ukończeniu triatlonu, jeżeli go przypadkiem nie wygraliśmy, Dobrze jest na szybko przejrzeć listę triatlonowych wymówek. Po szybkim ustaleniu, że wiało, asfalt był dziurawy, woda w słoku za ciepła, na bieganiu za gorąco, start był z kanapy, a poza tym tylko treningowo. No i wiadomo, że to start B. Podaliśmy sobie ręce, ustalając, że na kolejnych zawodach znowu zaatakujemy średnią 38 km na godzinę. Na zakończenie imprezy czekało mnie jeszcze tylko zbieranie fantów. Dobrze, że triatloniści to porządni ludzie, bo nie wiem, czy bym pamiętał, komu pożyczyłem koło, komu dysk, komu kask i tak dalej. Ale na szczęście wszystko elegancko do mnie wróciło. Podsumowując, polecam Wam zabawę w sport, jakim jest triatlon. Z naciskiem na słowo zabawa, bo wzięcie całej tej rywalizacji zbyt na poważnie może zabić większość frajdy, którą możemy z tego czerpać. A tak na luzie to zawsze jest śmiesznie, sympatycznie i miło. Gratulacje dla wszystkich startujących zawodników, pozdrowienia dla wszystkich znajomych, podziękowania dla organizatorów i wolontariuszy. No i do zobaczenia na kolejnej fantastycznej imprezie. Hej!